Dzień dobry wam, kochani przyjaciele. Usiądźcie wygodnie, może nalcie sobie gorącej herbaty, bo dziś opowiem wam historię, która wydarzyła się pewnej Wigilii dawno temu. To opowieść o małej dziewczynce, o bogatym człowieku z kamiennym sercem i o gwiazdce z opłatka, która zmieniła wszystko. Historia tak prawdziwa, jak te płatki śniegu za oknem, tak wzruszająca, że sami się przekonacie. Dawno, dawno temu, w czasach gdy jeszcze domy grzano piecami kaflowymi, a ludzie chodzili do kościoła piechotą przez zaspy śnieżne, żył sobie w pewnym mieście bardzo bogaty człowiek. Pan Józef Kowalczyk, bo tak miał na imię, był właścicielem kilku fabryk, kamienic i sklepów. Miał wszystko, czego człowiek mógłby zapragnąć. Wielki dom z wysokimi oknami, służbę, konie w stajni, srebro na stole. Ale wiecie co, drodzy? Serce miał zimne jak kamień z pola. Pan Józef stracił żonę wiele lat wcześniej, gdy ta urodziła mu syna. Chłopiec też nie przeżył długo, zabrała go gorączka, gdy miał zaledwie pięć lat. Od tamtej pory pan Józef zamknął się w sobie. Przestał wierzyć w Boga, przestał wierzyć w dobroć ludzi. Mówił, że skoro Pan Bóg zabrał mu wszystko, co kochał, to on też nikomu nic nie da. I tak żył pracując, zbierając pieniądze, ale nie dzieląc się z nikim ani groszem, ani ciepłym słowem. Ludzie w mieście bali się go trochę, a trochę go współczuli. Wiedzieli, że kiedyś był inny, że ból go zmienił. Ale lata mijały, a pan Józef stawał się coraz bardziej zatwardziały. Gdy biedni przychodzili prosić o pomoc, przepędzał ich. Gdy dzieci kolędowały pod jego domem, kazał im się wynosić. Wigilia? Dla niego to był dzień jak każdy inny. Nie stawiał choinki, nie dzielił się opłatkiem, nie szedł na pasterkę. Siedział sam w swoim wielkim, zimnym domu i liczył pieniądze. Zbliżała się kolejna Wigilia. Pamiętacie, kochani, jak to było? Jak cały dom pachniał barszczem i kapustą z grzybami od samego rana. Jak matki krzątały się w kuchniach, a dzieci nie mogły się doczekać pierwszej gwiazdki? To były czasy, gdy Wigilia była prawdziwym świętem, gdy ludzie dzielili się tym, co mieli, choćby to było niewiele. Pan Józef tego wieczoru siedział jak zwykle w swoim gabinecie. Za oknem padał śnieg, w mieście rozlegały się kolędy, ludzie śpieszyli do domów z ostatnimi zakupami. A on siedział sam, przeglądając papiery, jakby to był zwykły dzień. Nawet nie przygotował sobie wigilijnej kolacji. Po co? Dla kogo? Nagle rozległo się pukanie do drzwi. Pan Józef zmarszczył brwi. Ktoś śmie przeszkadzać mu w Wigilię? Kazał służącej otworzyć. Po chwili weszła do gabinetu, a za nią mała dziewczynka. Może miała ze siedem, osiem lat. Ubrana w łatany płaszczyk, za duży dla niej, pewnie po starszym rodzeństwie. Na głowie miała chustkę związaną pod brodą, z której wymykały się jasne loczki. Buty miała dziurawe, policzki czerwone od mrozu. Czego tu szukasz?
Burknął pan Józef nieprzyjemnie. Dziewczynka nie przestraszyła się. Spojrzała na niego tymi wielkimi, błękitnymi oczami i powiedziała cichutko: przyszłam złożyć panu życzenia wigilijne. I dać coś od serca. Pan Józef parsknął. Życzenia? Od ciebie? Co ty możesz mi dać, dziecko? Ale dziewczynka podeszła bliżej. W dłoniach trzymała coś starannie owiniętego w kawałek czystej szmaty. Rozwinęła to ostrożnie i pan Józef zobaczył kawałek opłatka. Zwykły, biały opłatek wigilijny. Moja mama mówiła, że gdy się dzieli opłatkiem, trzeba dać kawałek od serca, powiedziała dziewczynka. I że najpiękniejsza część opłatka to ta z gwiazdką. Bo gwiazdka przypomina nam o tej nad Betlejem. O nadziei. O tym, że nawet w najciemniejszą noc jest światło. I wtedy dziewczynka zrobiła coś, co zaskoczyło pana Józefa całkowicie. Ostrożnie, małymi paluszkami, wyłamała z opłatka fragment z wytłoczoną gwiazdką. Podała mu tę malutką gwiazdkę z opłatka i powiedziała, to dla pana. Żeby pan nie był sam. Żeby pan pamiętał, że ktoś o panu myśli. Pan Józef wziął ten maleńki kawałek opłatka do ręki. Nie pamiętał, kiedy ostatni raz trzymał opłatek. Dziesięć lat temu? Piętnaście. Patrzył na tę malutką gwiazdkę i coś w jego gardle zacisnęło się boleśnie. Kim ty jesteś, dziecko? Zapytał ciszej, już nie tak szorstko. Nazywam się Zosia, odpowiedziała dziewczynka. Mieszkam z mamą i rodzeństwem na drugim końcu miasta. Mama jest chora, ale powiedziała, że w Wigilię trzeba nieść dobroć każdemu, nawet temu, kto wydaje się jej nie potrzebować. Bo czasem ci, którzy wydają się najmocniejsi, są tak naprawdę najbardziej samotni. Te słowa uderzyły pana Józefa jak młot. Jak ta mała dziewczynka mogła wiedzieć? Jak mogła wyczuć to, czego on sam przed sobą nie przyznawał, że jest samotny, że cierpi, że tęskni? Idź już, powiedział w końcu, odwracając się. Idź do domu, do matki. I weź to. Wyjął z szuflady kilka monet i podał jej. Ale Zosia pokręciła głową. Nie przyszłam po pieniądze, panie. Przyszłam dać panu gwiazdkę. Bo każdy potrzebuje gwiazdki w Wigilię. I wyszła. Po prostu wyszła, zostawiając pana Józefa samego w gabinecie, z małą gwiazdką z opłatka w dłoni. Siedział długo, patrząc na ten kruchy kawałek białego ciasta. A potem, sam nie wiedząc dlaczego, włożył go do ustęp. I płakał. Płakał po raz pierwszy od lat. Jeśli chcecie wiedzieć, co się wydarzyło tej nocy, zostańcie ze mną. Kliknijcie lajka, żebym wiedział, że ta historia trafia do waszych serc. I zapiszcie się do kanału, bo takich opowieści, które uczą i wzruszają, jest tu więcej.
Pan Józef siedział w swoim gabinecie jeszcze długo po tym, jak mała Zosia wyszła. Trzymał w dłoni resztę opłatka, którą dziewczynka zostawiła na jego biurku. Tę małą gwiazdkę już zjedział, a jej smak w taki prosty, bez niczego szczególnego, budził w nim wspomnienia, które przez lata trzymał zamknięte głęboko w sercu. Przypomniał sobie swoją żonę, Marię, jak dzieliła się z nim opłatkiem podczas ich pierwszej wspólnej wigilii. Przypomniał sobie swojego synka, małego Jasia, jak w swoje ostatnie święta łamał opłatek tymi maleńkimi rączkami, życząc tacie, żeby konie były zdrowe i żeby zawsze była zupa. Takie proste, dziecięce życzenia. A on wtedy się uśmiechał, całował synka w czubek głowy i myślał, że będzie tak zawsze. Ale nie było. Rok później Malia umarła. Rok potem zabrali mu Jasia. I pan Józef postanowił, że jeśli Bóg zabiera, to on też nie będzie dawał. Zamknął serce na klucz i wyrzucił ten klucz tak daleko, że sam nie wiedział już, gdzie go szukać. A teraz mała dziewczynka, biedna jak mysz kościelna, przyszła i dała mu gwiazdkę z opłatka. Nie prosiła o nic. Nie chciała pieniędzy. Po prostu dała. Z czystego, dziecięcego serca. Pan Józef wstał z krzesła i podszedł do okna. Śnieg padał gęsto, okrywając miasto białym puchem. Gdzieś tam, w tej zamieci, szła teraz mała Zosia w swoim łatanym płaszczyku, z dziubutami. Wracała do chorej matki i rodzeństwa. A on siedział tu w ciepłym domu, sam jak palec, otoczony bogactwem, które nie dało mu ani chwili szczęścia. Zegar wybił dziewiątą. Pan Józef postanowił położyć się spać. Po co siedzieć i rozmyślać? Przecież to i tak nic nie zmieni. Poszedł do swojej sypialni, wielkiej, zimnej komnaty z wysokim sufitem i ciężkimi zasłonami. Położył się na łóżku ubrany, bo nawet nie miał siły się rozebrać. Zamknął oczy. I wtedy to się zaczęło. Najpierw usłyszał szum, jakby wiatr nagle wzmógł się za oknem. Potem poczuł dziwne zimno, takie przejmujące, które dociera do kości. Otworzył oczy i zobaczył coś, co sprawiło, że serce zamarło mu w piersi. W pokoju, przy jego łóżku, stało dwoje ludzi. Stali w mdłym, srebrnym świetle, jakby świecili od środka. Widziało się przez nich, przez ich postaci można było dostrzec meble, ściany. Ale ich twarze były wyraźne. Tak wyraźne, że pan Józef krzyknąłby, gdyby miał jeszcze głos w gardle. To byli jego rodzice. Matka i ojciec, którzy umarli, gdy był jeszcze młody. Wyglądali dokładnie tak, jak ich pamiętał mama w tej samej sukni, którą nosiła na święta, tata w swoim niedzielnym garniturze. Patrzyli na niego z takim smutkiem, że pan Józef poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Mamo? Wyszeptał. Tato? To naprawdę wy?
Matka skinęła głową. Podeszła bliżej, ale nie dotknęła go. Nie mogła, była jak sen, jak cień, jak wspomnienie, które nabrało kształtu. Józefie, synu, powiedziała, a jej głos był jak echo z daleka. Przyszliśmy do ciebie tej świętej nocy. Dlaczego? Zapytał pan Józef, drżąc na całym ciele. Dlaczego teraz? Po tylu latach? Ojciec odezwał się cicho, bo dzisiaj twoje serce na chwilę się otworzyło. Gdy wziąłeś ten opłatek od dziecka, gdy go zjadłeś, w tym momencie otworzyłeś małą szczelinę w murze, który zbudowałeś wokół siebie. I my mogliśmy przyjść. Pan Józef usiadł na łóżku. Nie rozumiem. Co chcecie mi powiedzieć? Matka spojrzała na niego z taką miłością, że aż zabolało. Chcemy ci pokazać prawdę, synu. Prawdę o tym, co tracisz, żyjąc tak, jak żyjesz. O tym, czego Malia i Jaś by chcieli dla ciebie. Kropka. Na dźwięk tych imion pan Józef aż się skulił. Nie mówcie o nich. Proszę. Ale ojciec pokręcił głową. Musimy. Bo ty myślisz, że oni by chcieli, żebyś tak cierpiał. Że zamknąłeś się w tym domu jak w trumnie? Józefie, Malia kochała życie. Jaś był pełen radości. Czy myślisz, że chcieliby, żebyś przez resztę swoich dni żył jak człowiek pogrzebany żywcem? Pan Józef płakał teraz głośno, jak dziecko. Ale ja nie mogę. Boli mnie. Każdy dzień boli. Wolę nie czuć nic, niż czuć ten ból. Matka zbliżyła się, chociaż jej postać była jak mgła. Ale synu, nie czując bólu, przestałeś też czuć miłość. Przestałeś czuć radość. Życie to nie tylko cierpienie. Życie to też te małe chwile, jak dziecko dające ci gwiazdkę z opłatka. W tym momencie postać jeszcze jednej osoby zaczęła się materializować w pokoju. Pan Józef nie mógł oddychać. To była Malia. Jego żona. Wyglądała dokładnie tak, jak ją pamiętał w młoda, piękna, z tym ciepłym uśmiechem, który kochał. A u jej boku stał mały chłopiec. Jaś. Jego syn. Tatusiu. Zawołał chłopczyk, choć jego głos był jak szept wiatru. Pan Józef wyciągnął ręce, chciał go przytulić, ale nie mógł, w jego dłonie przechodziły przez świetlistą postać dziecka. Jaś, mój mały, szlochał. Malia spojrzała na męża ze łzami w oczach. Józefie, kochany, nie gniewam się na ciebie. Rozumiem twój ból. Ale musisz wiedzieć, my jesteśmy dobrze. Jesteśmy tam, gdzie nie ma bólu, nie ma cierpienia. Ale ty wciąż jesteś tam, gdzie jest życie. I marnujesz je, siedząc sam w tym wielkim domu. Co mam zrobić?
Zapytał pan Józef bezradnie. Powiedz mi, jak mam żyć bez was? Mały Jaś odezwał się swoim cichym głosikiem. Tatusiu, pamiętasz, jak mówiłeś mi, że gwiazdki to dusze ludzi, którzy nas kochają? Że patrzą na nas z nieba. My na ciebie patrzymy. Zawsze. I chcemy, żebyś był szczęśliwy. Malia dodała, ta dziewczynka, Zosia, ona też ma matkę, która może niedługo do nas dołączy. Ma rodzeństwo, które może zostać samo. Józefie, ty możesz pomóc. Ty masz moc, by zmienić ich życie. Czy nie widzisz? Pan Bóg nie zabiera bez powodu. Czasem bierze, żeby później przez ciebie dawać innym. Pan Józef patrzył na swoich najbliższych, na rodziców, na żonę, na syna. Wszyscy stali w tym srebrnym świetle, patrząc na niego z miłością i nadzieją. Ale jak? Zapytał. Jak mam to zrobić? Ojciec powiedział, zacznij od małej gwiazdki. Od tego, co dostałeś dzisiaj. Dziewczynka dała ci kawałek swojego serca. Teraz ty daj coś swojego. Nie pieniądze choć i one potrzebne. Daj jej nadzieję. Daj jej to, co kiedyś miałeś, wiarę w dobroć. Zostaje ze mną, kochani. Jeśli chcecie wiedzieć, co pan Józef zrobił następnego dnia, jak ta noc zmieniła jego życie, dajcie lajka. I zapiszcie się, bo ta historia ma jeszcze piękny koniec, który ogreje wasze serca. Gdy pan Józef otworzył oczy, było już jasne świąteczne rano. Leżał w swoim łóżku, ubrany tak jak wczoraj wieczorem. Przez chwilę myślał, że to wszystko był tylko sen u rodzica, Malia, mały Jaś. Ale potem spojrzał na stolik przy łóżku. Tam leżał kawałek opłatka, który wczoraj dostał od Zosi. I wiedział. To nie był sen. To była łaska, dar od Pana Boga, który pozwolił mu na chwilę zobaczyć swoich ukochanych, usłyszeć to, co musieli mu powiedzieć. Wstał z łóżka z determinacją, jakiej nie czuł od lat. Nie ubrał się w swój zwykły, ciemny strój. Wyciągnął z szafy garnitur, który nosił dawno temu, gdy jeszcze potrafił się cieszyć. Ogolił się, uczesał. Spojrzał w lustro i zobaczył mężczyznę, którego już prawie nie pamiętał w Józefa, który jeszcze miał w sobie życie. Zszedł na dół, gdzie zaskoczona służąca przygotowywała śniadanie. Tereso, powiedział do niej, potrzebuję twojej pomocy. Znasz rodzinę małej dziewczynki, która wczoraj tu przyszła? Zosi. Teresa skinęła głową. Tak, proszę pana. To rodzina Nowackich. Mieszkają na ulicy Kościelnej, w starej kamienicy. Matka bardzo chora, ojca nie ma, dzieci same kropka. Pan Józef kiwnął głową. Przygotuj kosz z jedzeniem. Wszystko, co mamy najlepszego. I przynieś mi najpiękniejszy opłatek, jaki znajdziesz.
Teresa patrzyła na niego ze zdziwieniem, ale nie śmiała pytać. Po prostu wykonała polecenie. Godzinę później pan Józef stał przed starą kamienicą na ulicy Kościelnej. Była to jedna z tych kamienic, które kiedyś pewnie były piękne, ale teraz obdrapane, z popękanymi ścianami, z oknami pozaklejanymi papierem. Wszedł do środka i wspał się po wąskich, krętych schodach na trzecie piętro. Zapukał do drzwi z numerem siedem. Otworzyła mu Zosia. Jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Pan. Wyszeptała. Za nią, z głębi mieszkania, dobiegł kaszel. Pan Józef wszedł do środka. Mieszkanie było małe, w jedna izba, w której widać było materace na podłodze, stary piec, stół z trzema krzesłami. Na jednym z materacy leżała kobieta w młoda, może trzydziestoletnia, ale wyglądająca na dużo więcej. Blada, wychudzona, chora. Dzień dobry, powiedział pan Józef cicho. Jestem Józef Kowalczyk. Pani córka odwiedziła mnie wczoraj wieczorem. Kobieta próbowała wstać, ale była zbyt słaba. Przepraszam, jeśli Zosia pana niepokoiła. Ja jej mówiłam, żeby nie. Nie, przerwał jej pan Józef. Ona nie niepokoiła. Ona, ona uratowała mi życie. Postawił kosz na stole. Przyniosłem coś dla was. I chciałbym porozmawiać. Tego dnia pan Józef spędził w tym małym mieszkaniu kilka godzin. Dowiedział się, że matka Zosi, pani Aniela, owdowiała rok temu. Mąż zginął w wypadku, nie zostawiając nic oprócz długów. Została z pięciorgiem dzieci, Zosia była najstarsza. Pani Aniela pracowała gdzie mogła, ale zachorowała, a bez pieniędzy nie było lekarza, nie było lekarstw. Dzieci pomagały jak mogły, zbierały guziki do sprzedania, nosiły wodę sąsiadom za kilka groszy. A Zosia, powiedziała matka z dumą, ona zawsze mówiła, że trzeba dzielić się tym, co się ma. Nawet jeśli to tylko kawałek opłatka. Pan Józef czuł, jak serce pęka mu z bólu i jednocześnie otwiera się na nowo. Ta rodzina, która nie miała nic, dzieliła się wszystkim. A on, który miał wszystko, dzielił się niczym. Pani Anielo, powiedział w końcu, ja jestem lekarzem winien przeprosiny. Od dawna. Przez lata byłem tak skupiony na swoim bólu, że nie widziałem cierpienia innych. Ale teraz chcę to zmienić. Proszę mi pozwolić pomóc. I pomógł. Sprowadził najlepszego lekarza w mieście do pani Anieli. Okazało się, że ma zapalenie płuc, ale da się wyleczyć, potrzebne były tylko odpowiednie leki i spokój. Pan Józef za to zapłacił. Zapłacił też za zimowe ubrania dla dzieci, za jedzenie, za opał. Ale zrobił coś więcej, wynajął panią Anielę, gdy tylko wyzdrowiała, do pracy w jednej ze swoich fabryk, z dobrą pensją. Zapewnił dzieciom możliwość nauki. Ale najważniejsze było coś innego. Pan Józef zaczął przychodzić do tej rodziny.
Nie jako dobroczyńca, nie jako bogacz. Po prostu jako człowiek. Jadał z nimi obiady, słuchał opowieści dzieci, uczył małego Antka czytać. Po raz pierwszy od lat miał coś, za czym tęsknił w rodzinę. Nie swoją, ale rodzinę, która go przyjęła. Na kolejną Wigilię, rok po tym, jak Zosia przyniosła mu gwiazdkę z opłatka, pan Józef nie był sam. Siedział przy stole z rodziną Nowackich. Dzielili się opłatkiem, a gdy przyszła kolej na Zosię, dziewczynka uśmiechnęła się do niego i powiedziała: Panie Józefie, dziękuję, że pan przyjął moją gwiazdkę. Bo teraz pan jest naszą gwiazdką. Pan Józef płakał, ale to były dobre łzy. Spojrzał w okno, na niebo pełne gwiazd, i wiedział, że gdzieś tam patrzą na niego Malia, Jaś, rodzice. I że są dumni. Bo w końcu zrozumiał. Zrozumiał, że miłość, którą stracił, nie musi przepaść. Może przejść dalej, do innych ludzi. Że każdy ból można zamienić w dobro, jeśli tylko się chce. Od tamtej pory pan Józef żył inaczej. Otworzył swój dom dla potrzebujących. Zakładał szkoły dla biednych dzieci, szpitale dla chorych. Nie robił tego dla sławy, urobił, bo w końcu zrozumiał, po co Pan Bóg daje ludziom bogactwo. Nie po to, żeby je gromadzić, ale żeby je dzielić, jak tę małą gwiazdkę z opłatka. Mówią, że gdy pan Józef umierał wiele, wiele lat później, jako starzec otoczony dziećmi Zosi, które kochały go jak dziadka, uśmiechał się. I że ostatnie słowa, które wyszeptał, to były: widzę gwiazdki. Tyle gwiazdek. I wszystkie świecą dla mnie. Kropka. Widzicie, kochani przyjaciele, ta historia uczy nas czegoś bardzo ważnego. Że czasem wystarczy mała gwiazdka z opłatka, żeby zmienić życie. Że dobro wraca. Że nawet najbardziej zatwardziałe serce może się otworzyć, jeśli tylko spotka na swojej drodze czyste, bezinteresowne serce dziecka. I że nasi zmarli, nasi rodzice, małżonkowie, dzieci nie chcą, byśmy cierpieli. Chcą, byśmy żyli. Byśmy kochali. Byśmy dawali innym to, co sami kiedyś dostaliśmy. Bo miłość to jedyna rzecz, która rośnie, gdy się ją dzieli. W te nadchodzące święta, gdy będziecie łamać opłatek, pomyślcie o tej historii. Pomyślcie, komu możecie dać swoją gwiazdkę. Może to będzie sąsiad, który jest sam. Może ktoś chory. Może dziecko, które potrzebuje ciepłego słowa. Nie musimy być milionerami, żeby dawać. Czasem wystarczy uśmiech, dobre słowo, chwila czasu. Bo te małe gwiazdki z opłatka, one mają w sobie moc. Moc, która może zmienić świat. Po jednym sercu na raz. Jeśli ta opowieść poruszyła wasze serca, dajcie mi znać lajkiem. Niech to będzie znak, że wciąż wierzymy w dobro, w cuda, w to, że miłość jest silniejsza niż ból. Zapiszcie się do kanału, bo takich historii, które grzeją duszę i uczą życia, będzie tu więcej. I pamiętajcie, każdy z was jest czyjaś gwiazdką.
Dla kogoś jesteście tym światłem w ciemności. Nie zapominajcie o tym. Nie chowajcie swojego światła. Świećcie, bo świat potrzebuje każdej, nawet najmniejszej gwiazdki. Niech was Pan Bóg błogosławi, drodzy przyjaciele. Niech te święta przyniosą wam ciepło, miłość i wiarę w to, że cuda się dzieją. Bo dzieją się czasem przez małą dziewczynkę z gwiazdką z opłatka, czasem przez nas samych, gdy otwieramy serca. Wesołych świąt. I pamiętajcie, nigdy nie jest za późno, by zostać czyjaś gwiazdką. Do zobaczenia przy następnej opowieści.